Wiadomości lokalne, witam serdecznie. Policjanci wyjaśniają okoliczności wypadku drogowego, do którego doszło w czwartek około godziny 22 w miejscowości Dudki, gdzie zginął pieszy o dotychczas nieustalonej tożsamości. Według wstępnych ustaleń policjantów kierujący samochodem marki Daewoo Tico potrącił znajdującego się na drodze mężczyznę, a następnie zjechał do rowu. Jak ustalili policjanci, najprawdopodobniej w zdarzeniu uczestniczył również inny samochód, który uderzył w pieszego, a następnie odjechał. Częstochowska policja podsumowała półrocze na terenie naszego regionu. W tym okresie czasu odnotowano spadek przestępstw o 7,8% w porównaniu do analogicznego czasu roku poprzedniego. Częstochowska policja wszczęła w piątek postępowanie w sprawie zniszczenia kamery telewizji Polsat przez uczestnika pielgrzymki rodziny Radia Maryja na Jasnej Górze. Oficjalne pismo z Polsatu o ściganie osób, które zniszczyły, wpłynęło do pierwszego komisariatu policji w Częstochowie. Polsat określił wartość zniszczeń na ponad 1200 zł. Wszczęto postępowanie karne o zniszczenie mienia. Do incydentu doszło w niedzielę w czasie uroczystości związanych z 19-leciem Radia Maryja. Rafał B., ginekolog ze szpitala w Blachowni, został skazany na 8 miesięcy pozbawienia wolności w zawieszeniu na 3 lata. Wyrok jest nieprawomocny. Częstochowski sąd uznał, że jest on winny śmierci dziecka. Podczas dyżurów święta wielkanocne w 2007 roku przywieziona została ciężarna kobieta. Ginekolog był na oddziale sam, miał w tym dniu 3 cesarskie cięcia. Zbadał kobietę i tętno płodu, a dopiero po kilku godzinach do pilnej operacji wezwał lekarza prowadzącego ciążę. Niestety, dziecka nie udało się już uratować. Województwo śląskie ma najwyższy w kraju wskaźnik amputacji stóp i nóg, gdyż na leczenie niedokrwionych kończyn Narodowy Fundusz Zdrowia wydaje zbyt mało. Śląski Oddział Funduszu wstrzymuje się od komentarza do momentu, kiedy przeprowadzi własne analizy na temat dużej liczby amputacji kończyn w regionie. Rząd chce okroić samorządom pieniądze na schetynówki. Boleśnie odczują to gminy z województwa śląskiego. O ile w ciągu trzech pierwszych lat realizacji tego programu otrzymały one 207 miliony złotych, to na kolejne 4 lata Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji chce im zaoferować łącznie 220,5 miliona, co daje 55 milionów złotych rocznie. Będzie to zatem najniższa dotacja w historii tego programu. Zmniejszy się nie tylko oferowana przez rząd pula pieniędzy, ale również sam próg dofinansowania. MSWiA gotowy jest wziąć na siebie połowę kosztów inwestycji. Resztę zainteresowane uczestnictwem w projekcie gminy będą musiały wysłupać z własnego budżetu lub zaciągnąć na tę okoliczność kredyt.
Działające w Częstochowie i okolicach firmy z branży tworzyw sztucznych oraz specjaliści od przetwórstwa polimerów zamierzają współpracować w ramach klastra Plastosfera. Połączenie sił ma pomóc w rozwoju innowacyjnych technologii w tej dziedzinie i ich transferze z sektora nauki do przemysłu. W czwartek w koordynującej projekt Agencji Rozwoju Regionalnego w Częstochowie oficjalnie zainaugurowano to przygotowane od kilku miesięcy przedsięwzięcie. Wiodącą rolę w nowym klastrze odgrywają Instytut Przetwórstwa Polimerów i Zarządzania Produkcją w Politechnice Częstochowskiej oraz firma Plastigo. Klaster ma charakter otwarty. Ma to być platforma komunikacji dla podmiotów z branży oraz narzędzie do negocjacji spraw wspólnych dla całego środowiska. Od października wchodzi w życie ustawa, dzięki której rodzice zatrudniający nianię legalnie mogą otrzymać z państwowego budżetu dopłatę do jej wynagrodzenia. Zmiany miały być dobre dla opiekunek, ułatwiając im szukanie legalnej pracy. Pomóc miały także rodzicom, którzy podpisując z nianią umowę, nie będą opłacać w ZUS-ie obowiązkowych ubezpieczeń, bo zrobi to za nich państwo. Mimo to zmiany te nie wzbudzają powszechnego zainteresowania. Nie ma jeszcze decyzji prezydenta Bronisława Komorowskiego w sprawie ogólnopolskiego referendum dotyczącego utworzenia województwa częstochowskiego. Z wnioskiem przeprowadzenia referendum w czasie jesiennych wyborów parlamentarnych wystąpił Komitet Inicjatywy Ustawodawczej na rzecz utworzenia województwa częstochowskiego. Komitet czeka więc na decyzję konstrukcyjną prezydenta. Wniosek do prezydenta został złożony pod koniec czerwca. Prezydent powinien wydać decyzję w ciągu 90 dni. 30 czerwca częstochowscy radni podjęli uchwałę popierającą pomysł referendum. Koleje Śląskie, spółka powołana przez marszałka, kompletują tabor, choć nie zawsze decydują się na nowe pociągi, takie jak Elfy. Właśnie ogłoszono przetarg na dostawę dwóch pociągów po gruntownym remoncie. Wartość zamówienia to 14,8 miliona złotych. Dostawcy mogą się zgłaszać do 16 sierpnia, a zamówienie ma być zrealizowane do 9 grudnia. Marek Worach, prezes Kolei Śląskich, zdradził, że spółka będzie też szukała używanego taboru za granicą, ale decyzje w tej sprawie jeszcze nie zapadły. Gospodarzem tegorocznych 12 dożynek powiatowych będzie gmina Janów. Święto Plonów odbędzie się 21 sierpnia na terenie Jurajskiego Grodu w Piasku. 4 lipca bieżącego roku w Starostwie Powiatowym w Częstochowie odbyło się spotkanie, podczas którego ustalono ramowy plan dożynkowych uroczystości i kwestię udziału finansowego starostwa w ich organizacji. Od 18 lipca zamknięta będzie jezdnia zachodnia w kierunku Katowic DK1 w rejonie powstającego węzła jedynki z ulicą Makuszyńskiego. Miejski Zarząd Dróg i Transportu informuje, że pojazdy jadące w kierunku Katowic będą kierowane przewiązkami w pasie rozdziału na pas wewnętrzny sąsiedniej jezdni, którą będzie się odbywał ruch dwukierunkowy. Zamknięcie jest spowodowane przystąpieniem przez wykonawcę do montażu belek budowanego wiaduktu drogowego w ciągu DK1. Prace potrwają około miesiąca.
Dobiega końca wieloletni remont archikatedry pod wezwaniem Świętej Rodziny w Częstochowie. Ostatnim etapem prac jest renowacja potrójnych dębowych drzwi wejściowych do Bazyliki Archikatedralnej. Ostatnim etapem będzie malowanie. Co ważne, konserwatorzy nie będą wypełniać historycznych ubytków w kamiennym portalu drzwi, które pochodzą z czasów II wojny światowej, gdzie Niemcy strzelali wchodzący do katedry tłum ludzi. Ponad 500 rowerzystów wjechało w sobotę na Jasną Górę. Chrzanowska grupa wzięła udział we mszy świętej na Jasnej Górze, a potem ruszyła w drogę powrotną, gdyż miała do pokonania 130 km. W Złotym Potoku koło Częstochowy od piątkowego wieczoru trwało 13. Jurajskie Lato Filmowe. Na inaugurację widzowie mieli okazję spotkać się ze znanym aktorem Marcinem Bosakiem i obejrzeć pod gołym niebem projekcję trzech kinowych hitów: Zanim odejdą wody, Jak zostać królem i Wojna żeńsko-męska. To wszystko na dziś. Dziękujemy za uwagę. Do widzenia.